Jak skonfigurować funkcję skanowanie do SharePoint w drukarkach HP Color LaserJet Pro? Funkcji skanowania do SharePoint można używać do skanowania dokumentów za pomocą drukarki bez korzystania z oprogramowania do skanowania i wysyłania ich bezpośrednio na konto SharePoint. Uwaga! Upewnij się, że skonfigurowano ścieżkę miejsca docelowego SharePoint jedną z następujących metod. Utworzenie szybkiego zestawu SharePoint ze ścieżką SharePoint. Skonfigurowanie SharePoint jako miejsca docelowego skanowania za pomocą panelu nawigacyjnego konta HP. Funkcję skanowania do SharePoint można skonfigurować, korzystając z wbudowanego serwera internetowego, czyli EWS. Aby uzyskać dostęp do EWS, wybierz opcję menu na panelu sterowania drukarki. Przewiń do opcji Informacje i wybierz ją. Z menu wybierz opcję Łączność. Wybierz sekcję Wi-Fi w menu Łączność, a następnie wydrukuj lub zanotuj adres IP. Otwórz przeglądarkę internetową, wpisz adres IP w polu wyszukiwania adresów URL, a następnie naciśnij klawisz Enter, aby otworzyć wbudowany serwer internetowy. W przypadku wyświetlenia komunikatu, że połączenie nie jest prywatne lub że dostęp do witryny może nie być bezpieczny, wybierz opcję kontynuowania lub przejścia do witryny. Dostęp do tej witryny nie stanowi zagrożenia dla komputera. Rozwiń menu Skanowanie po lewej stronie okna i wybierz opcję Skanowanie do SharePoint. Po wyświetleniu monitu wprowadź w polu hasło lub kod PIN, a następnie wybierz opcję Zaloguj się. Zaznacz pole nazwa pliku i wpisz domyślną nazwę pliku skanów, która ma być wyświetlana. Kliknij menu rozwijane przedrostek nazwy pliku i wybierz przedrostek nazwy pliku, aby automatycznie dodawać datę, godzinę lub nazwę użytkownika przed nazwą pliku. Użyj pola podgląd nazwy pliku, aby zobaczyć, jak będzie wyglądała nazwa z przedrostkiem. Kliknij menu rozwijane przedrostek nazwy pliku i wybierz przyrostek nazwy pliku, aby automatycznie dodać datę, godzinę lub nazwę użytkownika po nazwie pliku. Użyj pola podgląd nazwy pliku, aby zobaczyć, jak będzie wyglądała nazwa z przyrostkiem. Użyj menu rozwijanych, aby dostosować ustawienia domyślne, takie jak tryb skanowania, rozmiar oryginału, rozdzielczość, typ zawartości i tryb kolorów. Użyj suwaka rozjaśnianie-przyciemnianie, aby zwiększyć lub zmniejszyć jasność skanu wyjściowego. Z menu rozwijanego wybierz domyślny typ pliku, z którego korzystać najczęściej. Dostępne są następujące opcje: JPEG, PDF, PDF-A i TIFF. Kliknij menu rozwijane Jakość pliku i wybierz z listy opcję jakości pliku.
Włącz dowolny z poniższych przełączników. Opcja Typ pliku edytowany przez użytkownika umożliwia użytkownikom edytowanie pola Typ pliku. Opcja pliku edytowana przez użytkownika umożliwia użytkownikom edytowanie pola nazwa pliku. Opcja szyfrowanie PDF jest dostępna, jeżeli jako typ pliku wybrano PDF. Włącz tę opcję, aby zaszyfrować plik za pomocą hasła podczas zapisywania lub wysyłania pliku PDF. Opcja wysoka kompresja jest dostępna, jeżeli jako typ pliku wybrano PDF. Włącz tę opcję, aby automatycznie kompresować pliki PDF w celu zmniejszenia rozmiaru plików. Wybierz przycisk Zastosuj, aby zapisać zmiany. Ustawienia domyślne zostaną zapisane i będą widoczne dla użytkowników korzystających z funkcji skanowania do SharePoint na panelu sterowania. Więcej pomocnych filmów można znaleźć na naszym kanale pomocy technicznej HP w serwisie YouTube.